Do momentu, aż ktoś udowodni, że jest ona prawdziwa.
To doubt the Bible until it's proven right.
Myślę, że to jest błąd.
I think it's a mistake.
Myślę, że to ja podjąłem właściwą decyzję.
I think I made the right decision.
Powiedziałem, Boże, będę Ci wierzyć, nawet jeśli chodzi o rzeczy, których nie rozumiem.
I said, God, I'm going to believe you even for the things I don't understand. And he's proven himself on just about every one of them.
A On wyjaśnił mi prawie każdą z nich.
There's a couple I still got questions about.
Wciąż mam kilka pytań.
There was an atheist one time came to the preacher and said, Preacher, I don't believe anything in the Bible.
Był pewien ateista, który pewnego razu przyszedł do kaznodziei i powiedział: nie wierzę w nic, co jest w Biblii, wierzę tylko w naukę.
I only believe science. He said, Preacher, if you can prove one verse out of the Bible scientifically, I'll believe it.
Kaznodziejo, jeśli potrafisz udowodnić naukowo choć jeden werset z Biblii, uwierzę w to. Kaznodzieja powiedział, w porządku.
The preacher said, well, okay. He grabbed the atheist around the neck, grabbed his nose, and began twisting his nose.
Chwycił ateistę za szyję, złapał za nos i zaczął go wykręcać. Prawie natychmiast z nosa ateisty zaczęła płynąć krew, a on krzyknął, co ty u licha wyprawiasz?
Pretty soon, of course, the blood is pouring down his face, and the atheist said, What on earth are you doing?
Kaznodzieja odpowiedział, udowadniam Biblię.
He said, I'm proving the Bible.
W Biblii jest napisane, z nosa uciskanego krew będzie ciekła.
It says the wringing of the nose bringeth forth blood.
Nie radzę wam tego robić, chyba że traficie naprawdę na zatwardziałego ateistę.
I don't recommend you do that unless you get a really hardcore atheist, then you might want to try that one.
Wtedy możecie wypróbować tę metodę.
I'm going to give you the Hovind theory. Now, this is supposed to be good teaching technique.
Ale ja chciałbym przedstawić wam teorię Howinda. To ma być dobra technika nauczania.
I'm going to tell you what I'm going to tell you, and then I'm going to tell you, and then I'm going to tell you what I told you.
Powiem wam to, co wam zamierzam powiedzieć. Potem wam to powiem. A potem zamierzam powiedzieć, co wam powiedziałem.
You get all that? We're going to go through it very quickly.
Łapiecie to?
8 simple steps of what I think caused the flood and explain all these strange phenomena on the planet.
Przejdziemy przez to bardzo szybko. 8 prostych kroków, które wyjaśniają, co spowodowało potop i wyjaśniają te wszystkie dziwne zjawiska na tej planecie. Potem powiemy sobie o paru rzeczach z większymi szczegółami, a potem zakończymy.
Then we'll go into them in a little bit more detail, and then we'll close this down. Noah and the animals got safely into the ark.
Noe i zwierzęta weszli bezpiecznie do arki. Pojawił się lodowy meteoryt o temperaturze minus 185 stopni.
A 300-degree below zero ice meteor came flying toward the earth and broke up in space.
Zaczął lecieć w kierunku Ziemi i rozpadł się w przestrzeni kosmicznej.
As it was breaking up, some of the fragments got caught and became the rings around the planets.
Kiedy się rozpadał, niektóre jego fragmenty zostały przechwycone i stały się pierścieniami wokół planet.
They made the craters on the moon, the craters on some of the planets, and what was left over came down and splattered on top of the North and South Pole.
Inne fragmenty utworzyły kratery na Księżycu i na kilku innych planetach. A to, co zostało, spadło i rozbryzgało się na biegunie północnym i południowym.
The super cold snow fell on the poles mostly, burying the mammoths standing up.
Ten bardzo zimny śnieg spadł głównie na biegunach i przysypał stojące mamuty.
The dump of ice on the North and South Pole cracked the crust of the earth, releasing the fountains of the deep.
Bryła lodu na biegunie północnym i południowym przecięła skorupę ziemską i uwolniła wody otchłani.
The spreading ice caused ice age effects, the glacier effects that we see, and buried the mammoths, made the earth wobble around for a few thousand years.
Rozprzestrzeniający się lód wywołał efekt epoki lodowcowej, który widzimy do dziś. Meteoryt przysypał mamuty, sprawił, że ziemia zaczęła się kołysać przez kilka tysięcy lat i że płaszcz, który chronił ziemię, zapadł się.
And it made the canopy collapse that used to protect the earth and opened up the fountains of the deep.
To otworzyło wody otchłani.
During the first few months of the flood, the dead animals would settle out and dead plants and get buried.
Podczas pierwszych kilku miesięcy potopu martwe zwierzęta i rośliny osadziły się i zostały przysypane.
They would become coal if they're plants and oil if they're animals.
Z roślin powstały złoża węgla, a ze zwierząt ropa.
And those are still found today in huge graveyards.
Szczątki i skamieliny wciąż można znaleźć na wielkich cmentarzyskach.
Fossils found in graveyards, oil found in big pockets under the ground.
Ropę w wielkich zagłębieniach pod ziemią.
During the last few months of the flood, the unstable plates of the earth would shift around.
Podczas kilku ostatnich miesięcy potopu niestabilne płyty ziemskie zaczęły się przemieszczać.
Some places lift up, other places sink down.
Niektóre miejsca podniosły się, niektóre zatonęły. To właśnie uformowało baseny oceanów i łańcuchy górskie.
That's going to form ocean basins and mountain ranges. And the runoff would cause incredible erosion like Grand Canyon in a couple of weeks.
Wyciekanie wody spowodowało niezwykłą erozję, która doprowadziła do powstania Wielkiego Kanionu w ciągu kilku tygodni.
Over the next few hundred years, the Ice caps would slowly melt back,
Przez kolejne kilkaset lat
retreating to their current size.
czapy lodowe powoli topniały, osiągając współczesne rozmiary.
The added water from the ice melt would raise the ocean level, creating what's called a continental shelf.
Woda pochodząca z topniejącego lodu podnosiła poziom oceanów, tworząc to, co nazywamy szelfem kontynentalnym.
It would also absorb carbon dioxide out of the atmosphere, which allows more radiation to get in, which is going to shorten people's lifespans.
Nastąpiło również wchłonięcie dwutlenku węgla z atmosfery, co spowodowało przepuszczanie większej ilości promieniowania, co z kolei skróciło długość ludzkiego życia. A w czasach Pelaga odniosło to swój skutek.
And in the days of Peleg, it finally took effect. The earth still today shows the effects of this devastating flood.
Rezultaty tej niszczącej powodzi są widoczne na Ziemi do dziś. A teraz trochę więcej szczegółów na temat każdej z tych rzeczy.
Now, a little more detail on each one. God told Noah,
Bóg powiedział do Noego:
Lord said to Noah, come thou.
wejdź.
Did you catch that?
Zauważyliście to?
Listen very carefully. What did God tell Noah to do?
Posłuchajcie bardzo uważnie. Co Bóg powiedział Noemu, żeby zrobił?
He told him to come into the ark.
Powiedział mu, żeby wszedł do arki.
He didn't say go into the ark.
Nie powiedział idź do arki, ale powiedział wejdź do arki.
He said come into the ark. Where does God have to be in order to say that?
Gdzie musiał być Bóg, żeby coś takiego powiedzieć?
In the ark.
W arce.
That'll preach, brother. There's a sermon right there, just right there.
Bracie, to jest nakaz.
Come into the ark, Noah. Come with me.
Wejdź do arki, Noe.
We're going on a little cruise.
Wejdź ze mną. Płyniemy w mały rejs.
Come on in. I'm here with you.
Wejdź, jestem tu z tobą.
And when the flood was over, God said to Noah, go out of the ark.
A kiedy potop się skończył, Bóg powiedział do Noego: wyjdź z arki.
God was with him the whole time.
Bóg przez cały czas był z nim. Cóż to był za rejs?
That would be quite the cruise.
I Pan zamknął drzwi.
And the Lord shut the door.
A tak przy okazji to jest dobry werset, jeśli chodzi o kwestię wiecznego bezpieczeństwa.
By the way, good eternal security verse. If the Lord's got you saved, you're saved, okay?
Jeśli Pan cię zbawił, jesteś zbawiony. Nie możesz wydostać się z Bożej ręki.
You can't get out. God's hand. Then this 300-degree below zero ice meteor came flying through the solar system.
Następnie ten lodowy meteoryt o temperaturze 185 stopni poniżej zera przyleciał do Układu Słonecznego.
Some of it broke apart. It made craters on Mercury, craters on the moon.
Część meteorytu rozpadła się.
4 of the planets today still have rings around them.
Pojawiły się kratery na Merkurym, kratery na Księżycu. 4 z planet mają do dziś pierścienie wokół siebie.
And the rings around these planets are made of rock and ice. Very interesting.
A te pierścienie wokół nich składają się ze skał i lodu.
Now, Walt Brown thinks some of the craters on the moon were formed when the fountains of the deep broke open and rocks went flying up out of Earth's gravitational pull, drifted around for a while and clobbered into the moon.
Bardzo interesujące. Walt Brown sądzi, że niektóre z kraterów na Księżycu powstały, kiedy otworzyły się wody głębinowe, a skały wystrzeliły do góry poza zasięg przyciągania grawitacyjnego. Przez chwilę krążyły one w kółko, a potem uderzyły w Księżyc.
He may be right on that, I don't know.
Może ma w tym rację, tego nie wiem, ale interesujące jest to, że on uważa, iż komety pochodziły z Ziemi.
But it's interesting, he thinks the comets came from Earth, and the water on Mars came from Earth when the fountains of the deep broke open.
Woda na Marsie też pochodziła z Ziemi, kiedy otworzyły się wody otchłani.
You can read about it for yourself if you'd like. The super cold snow would land mostly around the poles, because super cold ice is not only affected by the magnetic field, it's affected by, it's easily statically charged.
Możecie sami o tym przeczytać, jeśli chcecie. Bardzo zimny śnieg wylądował głównie wokół biegunów. Ponieważ na ten bardzo zimny śnieg ma wpływ nie tylko pole magnetyczne, jest on w łatwy sposób ładowany statycznie.
How many have seen the Van de Graaff generator where they make the hair stand up?
Jak wielu z was widziało generator Van der Graafa, który sprawia, że włosy stają dęba na głowie?
We've got one of those at our Science Center, Dinosaur Adventureland.
Mamy taki w jednym z naszych centrów naukowych w Parku Przygody.
As this ice meteor came flying toward the Earth, it broke apart.
Ten lodowy meteoryt, który leciał w kierunku Ziemi, rozpadł się.
Pieces would settle in around the poles mostly, causing the Earth to wobble for a few hundred years, or maybe even a few thousand years.
Jego fragmenty usadowiły się przeważnie wokół biegunów, wywołując kołysanie Ziemi przez kilkaset lat, a może nawet przez kilka tysięcy lat. Płaszcz wodny zawalił się i padało przez 40 dni.
The canopy of water overhead collapsed and it rained 40 days.
Woda znajdująca się pod skorupą ziemską wystrzeliła na powierzchnię i strzelała w górę przez 150 dni.
The water underneath the bottom, under the crust, came shooting to the surface, and the water kept going up for 150 days.
Wszyscy zatonęli. Zabicie wszystkich w czasie potopu zajęło prawdopodobnie od 6 do 8 miesięcy.
And everybody drowned. It probably took 6 or 8 months to kill everybody during that flood. We all get the idea, well, it rained and everybody died first day.
Mamy takie wyobrażenie, że padało i wszyscy zginęli pierwszego dnia.
No, it took a long time for them to die.
Nie, ludzie umierali przez długi czas. Biegali i walczyli o każdy wyżej położony fragment ziemi.
People would be running and fighting for higher ground.
A takich było coraz mniej, ponieważ poziom wody rósł przez 150 dni.
As that got more and more rare, as the water keeps coming up and up and up for 150 days, water increased.
Wody było coraz więcej. Tak przy okazji. Wciąż są odkrywane kawałki lodu, które latają w przestrzeni kosmicznej.
By the way, they're still discovering chunks of ice flying around in space.
Oto artykuł o pewnym naukowcu, który odkrył, że kawałki lodu, tak duże jak aula, cały czas uderzają w ziemię, rozpuszczają się w przestrzeni kosmicznej i spadają na ziemię w postaci wody.
Here's an article about a scientist who discovered chunks of ice as big as this auditorium are hitting the earth all the time. They dissolve in space, but it rains, and it rains down as water.
Wszędzie w przestrzeni kosmicznej jest woda.
There's water, water everywhere in space.
Jest to artykuł z czasopisma Nauka i Technologia.
Science and Technology article here.
Gdybyście pojechali na biegun północny, byłoby wam tam dość zimno i bylibyście jedną z 400 osób, które kiedykolwiek się tam pojawiły.
If you go to the North Pole, it'll be kind of chilly, and one of only 400 people that have ever been there. But up around the North Pole, there's an ocean called the Arctic Ocean.
Biegun północny opływa ocean zwany Oceanem Arktycznym. Kilka lat temu pojechałem tam, żeby go zobaczyć i pewien człowiek powiedział mi, czy wiedziałeś, że jest coś niezwykłego, jeśli chodzi o ten ocean?
I went up to see the Arctic Ocean a couple of years ago, and the guy said, hey, Brother Hovind, you know something interesting about this ocean? It has no tide.
On nie ma przypływów i odpływów. A ja powiedziałem człowieku, nigdy o tym nie pomyślałem.
I said, man, I never thought of that. Taught science for 15 years.
Uczyłem nauk przyrodniczych przez 15 lat.
Arctic Ocean has no tide.
Ocean Północny nie ma przypływów i odpływów.
And who cares, right?
A kogo to obchodzi?
Anyway, but there's an island up there called the New Siberian Islands off the coast of Russia.
Ale są tam pewne wyspy, zwane Wyspami Nowosyberyjskimi, położonymi na wybrzeżu Rosji.
There on those New Siberian Islands, they find frozen bobcats, frozen lynx, frozen camels.
Na tych wyspach wciąż znajdują zamarznięte rysie rude, rysie europejskie i wielbłądy.
What happened?
Co się wydarzyło?
When they drill down through the ice, when they get to the South Pole and drill through the ice, they find coal under the ice at the South Pole.
Kiedy ludzie przewiercają się przez lód, kiedy docierają do bieguna południowego i wiercą w lodzie, na biegunie południowym pod lodem znajdują złoża węgla.
I would like to point out, Your Honor, there are no trees in Antarctica.
Chciałbym tylko zaznaczyć, szanowni państwo, że na Antarktydzie nie ma żadnych drzew. Zero.
Zero. Admiral Byrd went down there and said they saw frozen palm trees or palm leaves near the South Pole.
Admirał Byrd pojechał tam i powiedział, że w pobliżu bieguna południowego widział zamrożone liście palmowe.
Scientists have discovered all sorts of frozen leaves, even dinosaur fossils, plant-eating dinosaurs
Naukowcy odkryli tam różnego rodzaju zamrożone liście, nawet szczątki roślinożernych dinozaurów.
near the South Pole. Thousands of well-preserved leaves found in Antarctica.
Są tysiące dobrze zachowanych liści znalezionych na Antarktydzie. Liści po stronie klifu 400 km od bieguna południowego.
Leaves on the side of a cliff 250 miles from the South Pole. And the leaves still retain their original cellular structure and organic content.
One wciąż zachowują swoją pierwotną strukturę komórkową i zawartość organiczną. Nie są skamieniałe, są dobrze zachowane.
They're not petrified. They're preserved. They find dinosaurs, plant-eating dinosaurs in northern Alaska.
Na północnej Alasce znajdują roślinożerne dinozaury. Nie ma tam drzew. Byłem tam.
There are no trees up there. I was there.
Nic. W większości miejsc nie ma nawet źdźbła trawy.
Nothing, not a blade of grass in most places.
Ziemia ma właściwie dwa bieguny północne.
See, the Earth actually has two North Poles.
Kiedy się obracamy, mamy geograficzny biegun północny, ale mamy również magnetyczny biegun północny w Kanadzie, na który wskazuje nam kompas.
We have a geographic North Pole where we spin around. We also have a magnetic North Pole in Canada
Tu, w